Na Puls Dnia zaprasza Paula Borowska.
Dobry wieczór, witam Państwa w czwartek, 28 września. To jest główne wydanie Pulsu Dnia. Zobaczmy, co przed nami w programie. Tir w rowie, potem zderzenie dwóch osobówek.
Jedno z aut uderzyło w radiowóz drogówki, która obsługiwała inne zdarzenia drogowe.
Koniec prac na dworcu na Ratajach.
No oczywiście, że brakowało.
Punkt obsługi klienta Zarządu Transportu Miejskiego, który też zyskał bardzo wiele udogodnień dla pasażerów, dla klientów.
Jest funkcjonalny w każdym bądź razie, jest jak jest, no. Mi się podoba.
Zaczynamy jednak od potężnego pożaru w Suchym Lesie. Na miejscu jest 18 jednostek Straży Pożarnej. Wiemy, że zapłonął styropian w fabryce. Mogą Państwo też zobaczyć to na naszych zdjęciach. Na północy Poznania także widoczny jest już dym i tak to właśnie, drodzy Państwo, w tym momencie wygląda. To są zdjęcia nadsyłane od czytelników na nasz adres alarm@wtk.pl. Tak to, drodzy Państwo, wygląda. Tutaj będziemy trzymać rękę na pulsie. Cały czas jesteśmy w kontakcie ze służbami. Jeżeli coś więcej będzie w tej sprawie wiadomo, to oczywiście będziemy do tego tematu wracać. Najpierw tir wjechał do rowu, jakiś czas później po sąsiedzku zderzyły się dwa auta. Jedno z nich uderzyło w radiowóz. Do takiej serii zdarzeń doszło dzisiaj na drodze S5 pod Gnieznem. O szczegółach zdarzenia mówi aspirant sztabowa Anna Osińska z gnieźnieńskiej policji.
W czwartkowy ranek do gnieźnieńskich policjantów wpłynęła informacja o ciężarowym DAF-ie, który jadąc drogą ekspresową S5 na wysokości miejscowości Pyszczynek zasnął, a auto, którym poruszał się 47-latek, uderzyło w bariery energochłonne, a następnie przewróciło się na prawy bok. Kierowca, jak ustalili policjanci, był trzeźwy, po badaniach został zwolniony do domu. Ja tylko dodam, że auto przewoziło zmrożone frytki, które na szczęście nie wysypały się na jezdnię. Niecałe 3 godziny później, dokładnie około 9:30, również na drodze S5 na wysokości Pyszczynka doszło do kolejnego zdarzenia. Tym razem do zderzenia dwóch samochodów osobowych, były to Honda i Peugeot, w wyniku czego jedno z aut uderzyło w radiowóz drogówki, która obsługiwała inne zdarzenia drogowe. Jak ustalili policjanci, wszyscy uczestnicy byli trzeźwi. Osób rannych nie było, jedynie kierująca samochodem Honda została przewieziona do szpitala z ogólnymi potłuczeniami.
Ratajski dworzec w odświeżonej wersji. Od dzisiaj pasażerowie komunikacji miejskiej mogą już korzystać z punktu obsługi klienta w odnowionym budynku dworca. Tym samym zakończyły się wszystkie prace związane z modernizacją infrastruktury komunikacyjnej na rondzie Rataje. O szczegółach Damian Wełna.
Po prawie 2 latach pasażerowie komunikacji miejskiej mogą w końcu skorzystać z punktu obsługi klienta w odnowionym budynku dworca na Ratajach.
Oczywiście, że brakowało. Obsługa tu jest bardzo szybciutko teraz. Dwa punkty. No ciekawie, czyściutko, elegancko.
Jestem tu pierwszy raz, więc wydaje mi się dość przyjemny. Chociaż są tylko dwie kasy, wydaje mi się, żeby były trzy lepsze. Ale przyjemne.
Ja tutaj nic nie mogę zarzucić. No, jest funkcjonalny w każdym bądź razie, jest jak jest. No. Mi się podoba.
Remont budynku dworca rozpoczął się w styczniu 2022 roku.
Podczas tych prac rozebrane zostały ściany działowe i postawione nowe. Do tego to zadanie obejmowało też wymianę części stolarki okiennej i drzwiowej. Pomieszczenia zyskały również nowe umeblowanie. Te wnętrza budynku zostały również dostosowane do aktualnych wymogów przepisów przeciwpożarowych.
Co więcej, wymieniono także wszystkie instalacje elektryczne, kanalizacyjne, przeciwpożarowe oraz służące klimatyzacji. Punkt został również przystosowany do obsługi osób starszych i niepełnosprawnych.
Zauważyliście Państwo, że są tak zwane oznaczenia fakturowe dla osób, które mają problemy ze wzrokiem, ale są też tak zwane pętle indukcyjne, które wzmacniają działanie aparatów słuchowych.
Remont budynku kosztował ponad 5 milionów złotych. To już ostatnia z inwestycji związanych z rondem Rataje.
Zaczęliśmy od nawierzchni i peronów na samym dworcu. Później zostało przebudowane całe rondo Rataje. To była druga bardzo ważna część tych prac.
Punkt obsługi klienta ZTM na dworcu Rataje będzie czynny od poniedziałku do piątku w godzinach od 6 do 20. Oprócz doładowania karty czy kupna biletów jednorazowych można w nim także złożyć wniosek o wydanie imiennej karty PK czy złożyć reklamację w formie pisemnej. Damian Wełna, Puls Dnia.
Wybory za nieco ponad 2 tygodnie. Kampania wchodzi w ostatnią prostą. Dziś gościem programu Gorący Temat Seweryna Lipońskiego byli kandydaci, którzy wzbudzają kontrowersje. Poseł Zbigniew Ajchler kiedyś był związany z opozycją, ale od 2 lat wspiera ekipę rządzącą.
Nie czuje się pan zdrajcą opozycji, bo tak niektórzy pana nazywają.
Proszę pana, ja wybrałem najtrudniejszą drogę, jaką można było wybrać. Jako poseł przecież mogłem być w Platformie Obywatelskiej i podnosić rękę, tylko swoje niezadowolenie wykazywać i tak dalej.
Robił to pan przez wiele lat.
Ale jestem przedsiębiorcą, jestem zadaniowcem. I chcę powiedzieć jedną rzecz, że miałem doświadczenie poprzedniej kadencji, 4 lat, I wszystkiego się pan nie dowie, wchodząc do danej organizacji, do danej partii. I muszę powiedzieć, że nie chciałem następnych lat zmarnować, nic nie mogąc.
Oglądają Państwo Puls Dnia. Zobaczmy, co jeszcze przed nami w programie. Scena Teatru Wielkiego przeszła modernizację.
W każdym miejscu naszej widowni, bez względu na to, czy widz wykupił te najlepsze, najbardziej komfortowe miejsca, czy gdzieś na trzecim balkonie w oddali, to jakość dźwięku otrzyma tę samą.
Nowa szkolna sala gimnastyczna na Minikowie.
Długo czekaliśmy na ten obiekt.
Jest piękna, tyle mogę powiedzieć.
Jest bardzo ładna, bardzo mi się podoba, duża, o wiele ładniejsza niż ta, co mieliśmy kiedyś.
Oszustwo na zmarłego sąsiada to nowy sposób włamywaczy na wyłudzenie pieniędzy. Oszuści kradną nekrologii i przywieszają je na tablicach ogłoszeniowych w blokach. Następnie pukają do mieszkań i proszą o pieniądze na wieniec dla zmarłego. Taką sytuację zaobserwowano w Kaliszu. Tę informację udostępniła w mediach społecznościowych jedna z firm pogrzebowych w tym mieście. Z relacji portalu Fakty Kaliskie Info wynika, że sprawę zgłoszono policji. Warto jednak być czujnym, bo takie sytuacje mogą się zdarzyć wszędzie. Wymiana dachu, nowe zapadnie na scenie czy najnowocześniejszy system nagłośnienia. Scena główna w Teatrze Wielkim w Poznaniu w końcu wyremontowana. O szczegółach opowiedziała nam Renata Borowska-Juszczyńska, dyrektor Teatru Wielkiego w Poznaniu.
Całe to nasze wyposażenie, na którym możemy wieszać scenografię, na którym mogą się pojawiać i znikać nasi soliści czy tancerze, jest teraz sterowane poprzez system konsoli i naprawdę właściwie jeden człowiek jest w stanie obsłużyć ruchomość wszystkich tych sztankietów czy zapadni. Oczywiście to jest dla nas nowa sytuacja, my musimy się z tym oswoić, musimy się tego nauczyć. Kolejnym obszarem jest obszar świateł. Te możliwości oświetleniowe, które teatr teraz ma, są minimum 3 razy większe niż to, czym dysponowaliśmy przed rozpoczęciem inwestycji. Oprócz tego w dużym stopniu są zastosowane żarówki, oświetlenie LEDowe, co oznacza tak naprawdę potężne oszczędności, bo to są mniej więcej dziesięciokrotne oszczędności, jeżeli chodzi o zużycie prądu.
Jeżeli chodzi o dźwięk, jakość dźwięku naturalnego, którą my, nasze zespoły muzycznie tworzą, jest podawana przez system ambience, czyli właściwie w każdym miejscu naszej widowni, bez względu na to, czy widz wykupił te najlepsze, najbardziej komfortowe miejsca, czy gdzieś na trzecim balkonie w oddali, to jakość dźwięku otrzyma tę samą. Gala otwierająca scenę po remoncie z udziałem Artura Rucińskiego oraz wspaniałych solistów, laureatów konkursu śpiewaczego imienia Stanisława Moniuszki odbędzie się 14 października. Poprowadzi ją maestro Jacek Kasprzyk, nasz dyrektor muzyczny od tego sezonu.
Teatr Wielki się unowocześnił, a tymczasem inne poznańskie teatry biorą udział w programie, dzięki któremu sztuka trafia pod strzechy. Trwa 15. edycja programu Teatr Polska. Teatry z dużych miast jadą ze swoimi spektaklami do mniejszych miast i miejscowości. O tym programie rozmawiałam z gościem wieczoru WTK Szymonem Bojdo z Teatru Ósmego Dnia. Zobaczmy fragment rozmowy.
My jedziemy z teatrem z miejscowości, w których są teatry, są grupy teatralne, powstają spektakle. Jedziemy do tych miejscowości, gdzie teatru nie ma, to jest pierwszy warunek, i gdzie ewentualnie jest sala, w której spektakl można pokazać. To może być nawet remiza, jeżeli by się nadawała. I od tego momentu organizator tego programu, czyli Instytut Teatralny, pozwolił też już w takich miejscowościach, gdzie naprawdę nie ma sali, żeby przyjechać autokarem do większego ośrodka.
Teraz miejsca ma starczyć dla wszystkich. Uczniowie szkoły podstawowej nr 59 na poznańskim Minikowie mają nową salę gimnastyczną. Jest kilka razy większa od poprzedniej, jednak na jej budowie dyrekcja nie zamierza zatrzymać się. O szczegółach Jakub Szustakowski.
Teraz można już powiedzieć, że ta nowa sala gimnastyczna przeszła już swój chrzest, bo oprócz pierwszych pokazów gimnastycznych czy wręczania medalu, uczniowie przetestowali już, jak się tu ćwiczy. To miejsce w szkole podstawowej nr 59 na poznańskim Minikowie zostało dzisiaj oficjalnie otwarte. Nowa sala jest kilka razy większa od tej, z której uczniowie korzystali dotychczas.
Długo czekaliśmy na ten obiekt. Do tej pory uczniowie ćwiczyli na malutkiej sali gimnastycznej, która miała 120 metrów kwadratowych. Ten obiekt ma 430 metrów kwadratowych.
Nowa sala ma sprawić, że korzystający z zajęć dodatkowych nie będą musieli czekać długich godzin, aż te się rozpoczną. Dotychczas przy jednej małej salce i 280 uczniach było to nieuniknione.
Na małej sali gimnastycznej zajęcia dopiero się kończyły o godzinie 17. Ona była bardzo obłożona, a zajęcia dopiero były godzina 19, 20. To była zbyt późna pora dla naszych uczniów.
Będą też na pewno lepsze dodatkowe zajęcia sportowe, bo jednak duża sala to o wiele łatwiej.
Także od uczniów możemy usłyszeć, że budowa tej sali była strzałem w dziesiątkę.
Jest piękna, tyle mogę powiedzieć.
Ładna. Tak, taka nowoczesna. Jest bardzo ładna, bardzo mi się podoba, duża, o wiele ładniejsza niż ta, co mieliśmy kiedyś.
Na tę salę szkoła musiała trochę poczekać. Pomysł na to miejsce pojawił się już kilka lat temu.
Była to jedna z tych inwestycji, gdzie jeden z wykonawców właśnie nie był w stanie dokończyć budowy z uwagi na perypetie też gospodarcze i to, co też było problematyczne dla wielu inwestycji w momencie rozpoczęcia pandemii. Także musieliśmy te inwestycje dokańczać po przerwanym procesie inwestycyjnym, ale najważniejszy jest finał.
Tymczasem na budowie sali gimnastycznej szkoła nie zamierza poprzestawać, bo ta sala miała powstać za ponad 7 milionów złotych, a udało się ją zbudować za mniej.
Zagospodarowanie kwoty około 500 tysięcy na infrastrukturę zewnętrzną, na boisko zewnętrzne do piłki koszykowej, siłownię zewnętrzną wraz z linariami dla dzieci oraz zagospodarowanie tutaj dziedzińca.
Dziedziniec ma nabrać nowego kształtu jeszcze w tym roku. Jakub Szustakowski, Puls Dnia.
A teraz wracamy do potężnego pożaru, jaki wybuchł na północy Poznania. Na miejscu jest nasz reporter Błażej Filipiak. Dobry wieczór, Błażeju, powiedz, czy już wiadomo, co się stało?
Tak, ogień pojawił się w fabryce, która produkuje styropian, a jak wiemy, styropian to substancje chemiczne, substancje, które w zetknięciu z ogniem mogą wyprowadzić w atmosferę substancje szkodliwe dla naszego organizmu, więc tutaj okoliczni mieszkańcy zamieszkujący ulicę Szarych Szeregów w Poznaniu oraz ulic przylegających nie powinni wychodzić na świeże powietrze, dopóki ta akcja strażaków cały czas trwa, ale oczywiście to, co się dzieje, wzbudza zainteresowanie mieszkańców. Chcą wiedzieć, tutaj pojawiają się na ulicach, pomagają strażakom. Tutaj cały czas mieszkańcy prowadzą swoje akcje przy hydrantach, żeby tylko wesprzeć służby. Warto zaznaczyć, że zdecydowana większość z nich ma na twarzach maseczkę, no ale oczywiście należy buzię i nos zasłaniać przy zetknięciu z takimi sytuacjami, przy takim pożarze. Ta akcja zdecydowanie zelżała w nawiązaniu do tego, co mogliśmy chociażby widzieć jeszcze przed godziną. Te zdjęcia, filmy, które do nas na skrzynkę mailową docierały. Ten dym teraz z czarnego koloru przeobraził się i ma teraz kolor biały, więc można wysunąć wnioski, że ta akcja strażaków postępuje i ma się coraz lepiej. Jednak z każdą minutą, z każdą sekundą przybywa tutaj coraz więcej służb. Jak poinformowali strażacy, przyjechało tutaj aż 18 zastępów Straży Pożarnej. Zdecydowano, żeby tyle strażaków walczyło z tymi płomieniami, no ale cały czas te siły tutaj docierają, pomimo tego, że akcja strażaków trwa już od godziny. Tak jak mówię, cały czas unosi się tutaj dym, czuć Taki gorzki posmak w ustach, taki duszący dym, więc jeszcze raz zwrócę się do apelem, jeżeli ktoś mieszka na północy Poznania, zwłaszcza w okolicach ulicy Szarych Szeregów, no to nie powinien przebywać długo na świeżym powietrzu. My też zaraz się schowamy, żeby nie narażać się na te substancje szkodliwe.
A o tej poważnej, niebezpiecznej sytuacji na północy Poznania mówił Państwu nasz reporter Błażej Filipiak. Błażeju, dziękuję Ci serdecznie i tak jak mówisz, uważajcie też na siebie i zadbajcie o siebie. A teraz, drodzy Państwo, na koniec tego Pulsu Dnia jeszcze informacje pogodowe od Zofii Papież z serwisu Meteo.
Dobry wieczór Państwu. Czwartek przyniósł kontynuację ładnej pogody, która zachęcała do przebywania na świeżym powietrzu. W dalszym ciągu towarzyszy nam to pogodniejsze i piękniejsze oblicze jesieni, jednak na pogodowym horyzoncie już widać zmiany. Spójrzmy na najbliższe godziny i dni w Poznaniu. Ta najbliższa doba z zachmurzeniem dużym, ale w ciągu dnia będą szanse na przyjaśnienia. Temperatura minimalna to 13 stopni, a maksymalny wzrost do 24, taka wartość w południe i chwilę po południu. Wiatr powieje słabo i umiarkowanie z kierunków południowych. Nie powinien nam przeszkadzać. Na barometrach 1018 hektopaskali. Spójrzmy, jak upłyną trzy kolejne dni w stolicy Wielkopolski. I tutaj czekają nas wspomniane zmiany, ponieważ z piątku na sobotę w nocy spodziewamy się opadów deszczu. Nasunie się front atmosferyczny, który przyniesie dużą ilość chmur i deszczową aurę, a co za tym idzie też niższe temperatury. Maksymalny wzrost w sobotę i w niedzielę do 18 i 19 stopni. Jednak w sobotę możemy liczyć na większą dawkę promieni słonecznych. Zachmurzenie duże z przyjaśnieniami w niedzielę, a także w poniedziałek. I w poniedziałek na początku nowego tygodnia temperatura nieco wyższa, maksymalnie do 21 stopni w godzinach popołudniowych. W tym najcieplejszym momencie doby. Wiatr nieco silniej może powiać w sobotę, ale w niedzielę i w poniedziałek już się uspokoi. Wtedy powieje słabo i umiarkowanie. A na barometrach w poniedziałek 1020 hektopaskali. Ciśnienie będzie niestabilne. Więcej informacji pogodowych mam dla Państwa w dzisiejszych serwisach Meteo, na które serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.
I to wszystkie informacje na dziś. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Zapraszam Państwa na jutro w imieniu Violetty Łachtańskiej-Błaszczak, a ja tymczasem się dzisiaj z Państwem żegnam i dziękuję serdecznie. Dobranoc.